Ponownie zawetowałem ustawę dotyczącą rynku kryptowalut.
Dziś o tym, że prezydent Karol Nawrocki po raz drugi, powtarzam, drugi raz zawetował tę samą ustawę o kryptoaktywach. Wciąż mamy ten sam polityczny ping-pong i totalny paraliż. Czy to obrona wolności, jak twierdzą jedni, czy może brudna gra lobbystów i ukłon w stronę... Hmm... Zondy? A więc co właściwie trafiło na biurko Nawrockiego? Ustawa miała wdrożyć w Polsce unijne rozporządzenie MiCA. Chodziło o licencję dla dostawców nadzoru K N F. I co do zasady jesteśmy ostatnim krajem Unii Europejskiej, który takiej ustawy jeszcze nie wprowadził. Domański, czyli minister finansów, upierał się, że to świetne prawo. Teraz pisze, że weto prezydenta do ustawy regulującej ten rynek to jednoznaczne wzięcie politycznej odpowiedzialności ze straty oszukanych Polaków. No brzmi dramatycznie, naprawdę. Zresztą to nie jest pierwszy raz, jak Domański się wypowiada na ten temat. dwudziestego trzeciego stycznia powiedział, że ustawa, która została dzisiaj przegłosowana przez Sejm, w mojej opinii jest ustawą trochę gorszą, bo poziom kosztów został moim zdaniem niepotrzebnie obniżony. Czyli ustawa według niego jest trochę gorsza, bo K N F dostanie mniej kasy, ale wciąż oczekiwał podpisu. No i jak wiemy, tego podpisu nie otrzymał. Dlaczego? Oficjalnie ustawa daje urzędnikom za dużą władzę, pozwala blokować domeny internetowe bez sądu i jest, cytuję, nadmierna i nieproporcjonalna. No, brzmi to jak obrona wolności, prawda? Ale trzeba spojrzeć trochę głębiej.
Wie pan, ja, że tak powiem, kryptowalutami się całkowicie nie zajmuję. Osobiście uważam, że powinny być zakazane, ale
Wciąż świadomość kryptowalut w rządzie polskim jest naprawdę na poziomie żenującym i to są nasze dwa główne problemy. Po pierwsze, rząd wygląda na to, że w całej ekipie nie ma ani jednej osoby, która rozumie, czym jest blockchain i chciałaby się tym jakkolwiek zająć. Polska ustawa to ponad sto stron biurokratycznego bełkotu, podczas gdy nasi sąsiedzi to na kilku stronach i to jest tak zwany gold plating, czyli dokładają własne polskie cegiełki do unijnego muru, żeby dodać tam jeszcze troszkę więcej swojej kontroli. I tak, rzeczywiście, ustawa ciągnie się w nieskończoność. Już zauważają to nawet osoby postronne. Poseł Komarewicz z koalicji przyznaje, że osoby w pewnym wieku tego nie rozumieją, ale jednak rynek zapieprza do przodu, blockchain to przyszłość, a my, nie ustanawiając żadnej ustawy, stoimy w miejscu przez polityczne przepychanki dziadków w garniturach. No a ten drugi problem jest trochę bardziej złożony. Prezydent. I tu wchodzimy do skandalu, bo Karol Nawrocki, wetując ustawę w grudniu, obiecał, że przedstawi swój projekt. No i gdzie on jest? Minęły miesiące, nie ma nic. Sikorski punktuje to bezlitośnie. Według niego prezydent złamał publiczne zobowiązanie.
Czy to jest poważne? Wetujesz, bo ustawa jest zła. Okej, ale jeśli nie dajesz żadnej alternatywy, to znaczy, że wygląda to na to, jakbyś chciał, aby rynek krypto w Polsce pozostał dzikim zachodem. A komu miałoby zależeć na braku regulacji? I tu robi się gorąco. Dyskusja wrze. Dlaczego Nawrocki tak broni rynku przed nadzorem? Adam Szłapka mówi wprost o recydywie politycznej nieodpowiedzialności. Inni tutaj wskazują niezmiennie na tajemniczą giełdę kryptowalut, która jest sponsorem konferencji z udziałem Dudy i Nawrockiego, czyli oczywiście chodzi o Zonda Krypto. Zresztą Radosław Sikorski też rzuca bombę, pisząc, że to jest wzruszająca lojalność wobec sponsorów krajowych i zagranicznych. Brak regulacji to raj dla wałków, to oczywiste. Rzeczywiście wygląda to podobnie do buntu wobec nadzoru nad skokami, które okazały się przecież ogromnym przekrętem PiSu. No ale jaki jest efekt? Nastroje są tragiczne. Z jednej strony macie wolnościowców, którzy krzyczą brawo prezydent, precz z łapami od pieniędzy. Oczywiście można też znaleźć bardzo racjonalne argumenty, jak to, że boimy się inwigilacji i blokowania stron. Ja to szanuję. Ustawa dająca urzędnikowi guzik do wyłączania biznesu jest po prostu chora. Ale z drugiej strony branża stoi. Inwestorzy nie wiedzą, na czym stoją. Firmy nie mogą się rozwijać, bo banki traktują je jak trendowate. Zresztą wielokrotnie było to podnoszone na wielu spotkaniach do spraw kryptowalut. Bez Mika więc jesteśmy pariasem Europy. Komarewicz może mieć rację. Opóźnienia rzędu kilku miesięcy w krypto są jak lata świetlne w tradycyjnej gospodarce. Ale rzeczywiście, ta ustawa i poprzednie to są po prostu prawne buble. Pomijając, jak wasi posłowie ośmieszali się na temat krypto, wykazując się nieznajomością podstaw tego rynku. Pamiętacie blockchain? No ale cóż, dyskusja trwa. I niewątpliwie będzie niestety jeszcze trwała. Ale dajcie znać, czy wolicie ryzykowną wolność bez ustawy, czy bezpieczny, ale inwigilowany rynek pod butem K N F-u. Oba te rozwiązania brzmią jak koszmar, ale może czas naprawdę napisać krótko, zwięzłą i sensowną ustawę o krypto. Kogo widzielibyście na stanowisku osoby odpowiedzialnej za to? Dajcie znać w komentarzach. Będę bardzo wdzięczna za łapki w górę, suby. No i tyle, do usłyszenia.